Mamy wizytę przymierzania siodła.
Trzeba było coś wymyśleć. Tak, bo tak, to, z mojego punktu widzenia to siodełko możemy używać, nie?
Mhm.
Tylko trzeba je podnieść do góry. No.
Podnieść do góry, to znaczy?
Eee, musimy stworzyć przestrzeń na kłąb, tak.
Tutaj, tak? No.
Czyli musi być taki podkład, który będzie, ee, no, będzie miał po prostu wolną przestrzeń przez środek, a jedynie będzie podpierał siodło pod e, właśnie ławkami, nie?
Stój, stój, stój.
Tutaj pod tymi panelami. No. Czyli tutaj musi być pusto, tutaj musi zrobić się grubo, nie?
Mhm. No, no.
W gołym grzbiecie, nie?
Mhm.
Taka chwileczkę, niby tu ma jakieś wypełnienie. To jest wszystko cienizna. Generalnie dobra, dobry podkład jest taki, kiedy, no, jeżeli właśnie chcemy podnieść, jak złapiemy i ściśnimy palcami, nie powinniśmy czuć tych palcy.
Mm. Aha.
No, bo to jest tak...
A to już taka najgrubsza praktycznie jest, nie?
Nie, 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 nie.
<laughs>
To jest dość cienka. To jest dość cienka. Tutaj też, no to jest dość wąskie, nie?
Aha, czyli to by musiało być szersze.
No, znaczy to z tym jest tak ciężko akurat, jeżeli chodzi o w tej klasyce, no można znaleźć grubsze podkładki, ale często one są też wypełnione na środku. Tutaj widzę, że chociaż pomyśleli, żeby była wolna przestrzeń. To zaraz wiadomo trochę lepiej, ale no trzeba zwrócić uwagę właśnie, jeżeli mamy dalej użytkować to siodło, żeby właśnie e, zrobić tutaj miejsce dla tego konia.
Mhm.
Jemu też będzie potem łatwiej unosić ten grzbiet, bo on teraz no próbuje po prostu uciec tym kłębem, no i robi o, nie?
Mhm.
No, do dołu grzbietem, żeby tego unikać, nie? Nowy, dobry.
Dzień dobry, światło u pana w aucie się świecą.
Świecą się światło, o nie!
No, zaraz akumulator padnie, będziemy pchać.
Jemu użytkowo ułatwi życie, nie?
No.
No. I też ułatwi tutaj, bo będzie łatwiejsza praca z koniem, nie?
No.
Jeżeli koniowi mniej przeszkadza, no to wiadomo, chętniej pracuje. Koniec. Czerwony będzie na pewno widać, dlatego pytałem, czy jest kary, bo na karych ciemne markery w ogóle są niewidoczne.
Aha.
Ale dobra, czerwony może być.
Mhm.
Dobra, nic nie będę robił, spokojnie.
No przestań.
Dobry koń. Dobry.
Ty to robisz specjalnie, ja wiem o tym.
Uuu.
Przecież.
O właśnie, nie było tak źle, nie?
Widzisz? Nic się nie stało, a ty panikujesz.
Koń przeżył. Tak.
Tak normalnie zrobił, nie wiem, na starość coraz gorszy jest, tak jakiś wrażliwy się zrobił.
O. Dobra. Marker jest generalnie niegroźny, jeszcze sobie do zwierzątkiem znakowania. W razie W także u, tu, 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 tu.
Przestań.
Krzywda żadna mu się nie wydarzy.
No przestań, misiu.
Idę bardziej z przodu. No, bez kompletnie.
Jak z dzieckiem u lekarza.
To tak bym powiedział, że ta też prawa łopatka jest tu. Nie lewa, tylko prawa. Prawa łopatka jest tak nawet trzy palce do przodu.
No ona jest wysunięta, nie?
Tak, bardzo mocno.
No. No.
Bardzo mocno.
No teraz też stoi tak trochę.
Okej. No ale to to nie jest najgorzej.
No tak.
Okej, dobra.
Trzeba konika uspokoić, nie? Mhm.
Teraz uważaj, jedziemy drugą kreskę. Jak będziesz tak trząsł, to ja nie trafię tych pięciu centymetrów.
Misiu.
Ostatnio miałem za grzeczne konie, to nadrabiasz, tak? No. To nie było tak źle, nie? Dobrze. No, dobrze, dobrze, dobrze. Właśnie tutaj przy tym kłębie wszystkie operacje widzę, że są wrażliwe, nie?
Mm.
Szkoda, że ten biały mi się skończył, by było lepiej widać, ale nie jest najgorzej. No może przez kilka dni pozostać, ale przy czyszczeniu po prostu się zetrze stopniowo.
O.
A.
Już, już cię podotykam, już, już.
No. No, dobrze, dobrze, dobrze. No. Mi się trochę nie spodobać, bo ja muszę poszukać miejsca, nic nie zebro.
Będziesz żył. Krzywo poszło, ale zaraz poprawimy. Będzie miał krzywe siodło, zobaczysz. To już masz z górki.
Jesteś bolek kombinatora, taki lat.
No musi być wszystko. No to nie? No jeszcze nie. Nie ruszaj się. To jest ta część, której się nie ruszasz lekko. Się zapinam jakoś tak.
Zapowietrzyłeś się?
No jeszcze tak widzę, że coś tak... Troszeczkę do tyłu.
<laughs> Rozstraszył się z tyłu.
No, postaw. Dobra, może być.
A tak krzywo to stoi trochę, co? Bo on taki pół na tym takim.
No dobra.
Chodź tutaj z boczku system, no. Tu, chodź, chodź.
Okej. Okay. O, dobra. I teraz koń się nie rusza.
Super.
Teraz jest idealnie. Koń się nie rusza. O, koń się nie rusza.
Tak więc jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda przymierzanie, znaczy pobieranie w sumie pomiarów do zrobienia siodła dla konika, to tak to właśnie wygląda. Przyjechał do nas pan. Tam pomierzył Da Vinciego, te, to co mogliście widzieć po prostu na filmie, wszystko porobił i teraz czekamy na siodło. Stwierdziliśmy, w sumie to był mamy pomysł, żeby zrobić mu nowe siodło i to nie byle jakie, nie jakieś tam e, zwykłe, skokowe, ujeżdżeniowe czy wszechstronne, tylko westernowe. E, robi je pan, który w sumie też zajmuje się takimi końmi z takimi plecami, jakie ma Da Vinci. Czyli to siodło będzie tak zrobione, żeby no nie bolało go, nie bolały go te plecy. Bo jak wiecie, Da Vinci ma no po prostu zapadnięte plecy i musi ciągle pracować, bo jak przestanie pracować, będzie miał przerwę od pracy i spadną mu mięśnie z pleców, ogólnie mu spadną mięśnie i będą go bolały plecki. Czyli po prostu ciągle musi być w treningu, ciągle trzeba coś z nim robić.
Czy to lonże, czy to jeździć, po prostu musi ciągle chodzić. Ciągle musi chodzić, bo on jak nie będzie chodził, to będzie coraz gorzej z jego pleckami. No i, i stąd też decyzja, żeby nowe siodło mu zrobić. To mamy pomysł był tak, jak mówiłam na <laughs> początku, więc to siodło będzie tak zrobione, żeby po prostu też go nie bolało podczas jazdy, ani po jeździe, ani no po prostu, żeby nic go nie bolało. No i tak jak mówiłam, on musi ciągle chodzić. To już wiemy od dawna w sumie. Nie wiem, czy wam to mówiłam, ale no my to wiemy od dawna, że on musi ciągle, ciągle pracować, bo jak on nie będzie pracować, będzie stał, nic nie robił, chodził tylko na pastwisko, to z nim będzie jeszcze gorzej. Czyli po prostu plecy mu, plecy mu się bardziej zapadną i będzie go bolało. I to może być dla niego nieprzyjemne, więc on po prostu musi chodzić. To ogólnie nie jest tak, że ja sobie to wymyśliłam, tylko to od pani fizjoterapeutki, od poprzedniego właściciela, pierwszego właściciela chyba, chyba tak, od pierwszego właściciela Da Vinciego i od weterynarza. To jest takie zalecenia co do właśnie naszego Da Vinciego wklęśniętego. <laughs> Więc tak to właśnie bywa z tym, z tymi końmi. Eee, no co? No każdy, kto ogląda nas uważnie, no to wie, że Da Vinci ma takie o wklęśnięte plecki. O. I jak tak, o, patrzcie, one go nie bolą, bo... O Jezus. One go nie bolą, bo on pracuje ciągle. I ma te mięśnie. Dlatego jak ma mięśnie, to go plecy nie bolą. O, patrzcie, jakby go bolały i jak ja go tutaj dotykam, to by zaraz próbował mnie ugryźć, kopnąć czy coś. Ja go mogę poklepać, on mi nic nie zrobi. Po prostu nie bolą go plecy, jak pracuje. Dlatego to tak właśnie jest. No i co? O, w ogóle mogę wam powiedzieć, że zastanawiam się, czy nie wstawić konkursu na mojego Instagrama, na którego was serdecznie zapraszam. Podam link w opisie do mojego Instagrama, do TikToka i, i do Instagrama taty, do Instagrama Baileysa, do TikToka taty i do mojego TikToka. No i zastanawiam się, czy nie wstawić konkursu na kubek i czapkę. Oczywiście na Instagramie, żebyście nie pisali mi tu pod filmem, <laughs> ale na Instagramie myślę, żeby taki konkurs zrobić. I co? No. No i myślę, że w tym filmie było, byłoby to na tyle. Możecie pisać w komentarzach, jaki film chcielibyście następny zobaczyć na kanale. Postaram się rozważyć wasze prośby. I co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Żeby być na bieżąco, to zostawcie dzwoneczek. O, i wyjść chyba będzie kładła.
I no, patrzcie, Iwej, Iwej się kładzie. Iwej tarzanku robi. No, więc co? Chyba do następnego filmu, nie? Iwej, co o tym sądzisz? Do następnego? Tak? No, tak, chyba tak. <laughs>